Cześć, z tej strony Krab Krabi. To kolejny odcinek Walki Kwadratów. I już od razu zaczynamy, przedstawiamy zawodników. Z jednej strony Jobster, pokaż się bez kasku. To jest nasz wojownik! Przywitaj się.
Cześć.
Dobra, skromne przywitanie. Do następnego idziemy.
Nie ma za co.
Do następnego. O. Następny to Zbysio 507. Już drugi raz występuje. Dobra. Gotowi?
No.
3, 4. Bić się! Dobra, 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 dobra. Zawodnicy wychodzą. Już, Patryk skacze. Czy Jobster, sorry. Jobster skacze. Kryje się za kamieniem. Podlecę trochę do góry. A. Zbysio jest złote jabłko. Jobster jest przygotowany na strzał i strzela! Dobrze.
Znaczy tak.
Slajmy mu przeszkadzają, ale... Slajmy to nasza piękna super widownia. Dobijają się do areny. Chcą go zabić.
Fuck!
O! O, uwaga!
Fuck! Dobra, przegrałem.
Uuu, dziękujemy! Jobster was line by Zbysio 507. Zbysiu! Proszę! Co chciałbyś powiedzieć przed kamerą? Zbysiu!
Ja powiedzieć, że jestem najlepszy i niepokonany. Tyle.
No, dobrze. To byłoby na tyle. Z tej strony był Krab Krabi.